Cześć, witam w kolejnym odcinku na kanale. Późno, ale zapraszam do oglądania, dlatego że dzisiejszy konkurs ojejku, bardzo, bardzo, bardzo na pewno Wam się spodoba. Nie przewijajcie i ruszamy do oglądania. Z Polaków na pierwszej usiadł Tomasz Pilch, który skoczył 124 metry. W drugiej serii mu to nie dało. Hula później po nim skaczący skoczył pół metra bliżej i też do drugiej serii nie dawało mu to awansu. Później z Polaków skaczący Maciej Kot skoczył tyle samo ile Stefan Hula. Awansu mu nie dało. Wąsek skoczył najlepiej z Polaków w tych młodszych 125,5 metra. Blisko 32 lokata, ale drugiej serii nie było. Zniszczał 121,5, drugiej serii nie ma. Murańka 124, drugiej serii nie ma. Wolny 121,5, drugiej serii nie ma. No i trochę byliśmy zdenerwowani, ale do skoku kolejnego Polaka, ale przy okazji, przy tym zanim skoczył kolejny Polak, skakał Stefan Kraft. Wygrał serię próbną i skoczył teraz 132,5 metra. To był bardzo dobry rezultat. Później skaczący po Stefanie Krafcie Pawolicz skoczył 137. Był to bardzo dobry wynik. Zajął pierwszą lokatę. Andrzej Stękała, ojej, skoczył tyle ile Pawolicz, druga lokata. Na dobry skok musieliśmy czekać długo, bo musieliśmy czekać na Ryoyu Kobayashiego, który skoczył 136,5 metra i był tuż za Stękałą. Kolejny dobry zawodnik, który później skakał, to był Mariusz Lindvik. Skoczył 133 metry. Później nie musieliśmy czekać długo na kolejny dobry skok. Dlatego, że Kubacki skoczył 132, bardzo dobry rezultat. 14. pozycja po pierwszej serii. Później skaczący Piotr Żyła skoczył 132 i 12. Kamil Stoch, liczyliśmy na dobry skok, a był 127,5 metrowy. No i awans dało, ale no liczyliśmy na więcej.
Andrzej Bichler słabo skoczył, więc o nim nawet nie mówię. Chociaż że skoczył 132, ale taki skok, oj, nie za najlepszy. Granerud skoczył 139, no i po pierwszej serii on prowadził, a Andrzej był trzeci. No i zapowiadała nam się bardzo emocjonująca druga seria. Zaczął pierwszy z Polaków ją Kamil Stoch, 132 metry. No i taki skok na 20. pozycję. Później na belce z Polaków usiadł Dawid Kubacki. Skoczył taki w porządku skok, chociaż że liczyliśmy na więcej. Kubacki skoczył 131 metrów. 131,5 metra. I 131 metrów, przepraszam. To mu najlepszej pozycji nie dało, bo w pierwszej dziesiątce się nie znalazł. Był 11. Później skakał Piotr Żyła. Kubacki nadal prowadził i wiedzieliśmy, że Polak po tym skoku będzie prowadził. Ale który? Piotr Żyła skoczył 134,5 metra. Bardzo dobry rezultat. Był to bardzo dobry rezultat. Później na belce znalazł się austriacki skoczek Stefan Kraft. Skoczył bardzo daleki skok, 138,5 metra. Tak, czy 128,5 metra. Ale na dobre skoki to długo nie musieliśmy czekać, bo przed Stefanem Kraftem skakał Lindvik, skoczył 141,5 metra. Ale kolejny dobry skok to był Ryoyu Kobayashi, 131 metrów objęcie prowadzenia. Nas to nie interesowało, bo tylko interesował nas Andrzej Stękała. Wszyscy stanęli. Wszyscy tylko na niego liczyli.
A, bo nagrywasz to.
O 133,5 metra. Musiał 135. I niestety, niestety o 0,3 punktu przegrał z Ryoyu. Cała Polska załamana. Był trzeci po pierwszej serii. I tylko liczyliśmy, że jakiś z tych zawodników skusi. Choć oni są bardzo dobrzy.
Może się cieszył, bo ma czwarte miejsce, ale niedosyt był, bo on wiedział, kto skacze. Pawolicz. Wszyscy stali. Uciszeni. Byli podekscytowani, bo to Pawolicz może skusić. A Pawolicz 130 metrów. Cała Polska stała, krzyczała, Stękała na podium. Już na pewno na trzecim. On też krzyczał. Bardzo się z tego cieszył. Granerud. No co? Każdy uważał, że on już to wygra. Chociaż, że może niektórym zapaliła się lampka nad głową, że nie. Którym się zapaliła, to był dobry. Skoczył 129 metrów. Wszyscy stali, krzyczeli, że Andrzej jest drugi. Ryoryu Kobayashi wygrywa. Andrzej jest drugi. Lindvik jest trzeci. Krzyczeliśmy, stawaliśmy, bo Andrzej Stękała drugi, więc na Mistrzostwa Świata idzie jako faworyt i na jutrzejszy konkurs, na który serdecznie Was zapraszam. I to by było na tyle. No i co? Dobrego wieczorka. No i jo.